Ze z głowy, ta. Ze z głowy ziomek, wiesz, o co chodzi, ziomek, proste. Lecę na tych bita i śpiewam sobie z głowy proste. Wymyślam sam teksty i jest zajebiście proste. Nie wierzysz mi, to sprawdź to ziomek. Ja to ziomek, jak ja nawijam przy tobie ziomek. Stań koło mnie, puści beat, a ci zaśpiewam proste i powiedz mi, że jest okej, ziomek, jest dobrze. Że zajebiście nawijam i tyle proste. Więcej nie potrzebuję ani kartki, ani długopisu proste. Żeby pisać wersy, piszę z głowy proste. Sam sobie nawijam z głowy najlepiej, bo wtedy jest lepszy patent. Tak to myślę sobie przecież, tak sobie przecież myślę ziomek, to jest proste. Wolę pisać teksty z głowy, myśleć sobie proste, najlepiej to jest proste. Pisać teksty z głowy proste, wymyślać sobie byle co ziomek prosto, żeby prosto było, żeby to wpadło w oko. Tak to jest właśnie. To nie potrzeby kartki ani długopisu, żeby pisać wersy, bo z głowy nawinąć jest zajebiście. Jest zajebiście z głowy śpiewać proste, z głowy zajebiście śpiewam proste ziomek. Nie wierzysz mi ziomek, to chodź sprawdź to ziomek. Chodź podejdź koło mnie, a ci zaśpiewam prosty ziomek. Sprawdź to ziomek, jak nie wierzysz mi prosty ziomek, ja śpiewam z pamięci, a nie piszę wersu proste. Jak mi nie wierzysz ziomek, to przyjdź ziomek do mnie, pokażę ci jak śpiewam i będzie okej, yo. Tak, jak nie wierzysz mi prosty ziomek, to przyjdź do mnie i pokażę ci jaki wersu mam tonę wersów. Jadę ziomek jak Bin Laden, jakby gram na tych bitach i śpiewam sobie raczej, śpiewam sobie z głowy i jest zajebiście ziomek patent. Tak to jest życie, bo lubię śpiewać z pamięci raczej. To co chcę zaśpiewać, to jest w mojej głowie proste, napisane na dysku, tak to ziomek jest proste. Tak to jest proste, jak mi nie wierzy, to sprawdź to ziomek. Sprawdź te wersy, które śpiewam tu proste ziomek. Ja nie piszę na kartce, bo mi to dużo zajęło. Wolę pisać z głowy, bo jestem raperem elo, jestem raperem z Paczkowa. Nie poznajesz tych ksywy ziomek, to sprawdź mnie ziomek, to poznasz tylko proste. Poznasz mnie proste ziomek. Wiesz o co chodzi prosto mordo? Tak to ja, Jaro, pozdro. Tak to ja śpiewam te wersy ziomek z głowy, bo ja jestem Jaro hardkorowy. Śpiewam z głowy wersy i z głowy leci beat. Z głowy hardcore, old school beat. Śpiewam z głowy wersy, z głowy wersy proste. Śpiewam to z głowy, jak nie wiesz, to sprawdź to ziomek. Sprawdź to ziomek, jak ja śpiewam z głowy swoje proste. Popatrz, jak ja śpiewam ziomek, ta. Popatrz ziomek, jak ja śpiewam wersy proste. Popatrz ziomek, nie potrzebuję kartki długopisu proste, tylko śpiewam z pamięci z głowy. Jest zajebiście proste, taki patent mi się podoba. Jest zajebiście proste. Ta. Właśnie ta. Zawsze z głowy jest zajebiście. Super. Ale no co? Niczego mi nie trzeba więcej, yo. Właśnie tak. A jak? Ja sobie z głowy wersy. Moje wersy z głowy są najlepsze, bo ja wiem to. I zajebiście, pozdro, elo.